Mieszkają, tworzą albo pochodzą z Andrychowa, a bardzo rzadko kiedy można ich zobaczyć w przestrzeni tutaj wystawowej Andrychowa. I myślę, że ten pomysł tych wystaw będzie się poszerzał i będziemy mieć okazję zobaczyć jeszcze więcej osób, które tworzą w naszym mieście albo tworzą gdzieś na granicach tej przestrzeni. No i myślę, że to będzie z pożytkiem dla nas, dla Państwa jako odbiorców i dla nas, tych ludzi, którzy tworzą. Może Państwo nas też w jakiś sposób poznają. I tyle z mojej strony.
A
Dziękuję za przybycie wszystkim.
ja chciałem jeszcze Państwa zaprosić do pejzaży regionalnych w Radiu Kraków, które są nadawane bardzo wcześnie rano od 6 do 8, ale najbliższa audycja o tej właśnie wystawie i o mnie będzie o 7:45. Wyjątkowo <laughs> się spodobała Państwu.
Akurat wstaję wtedy.